Serdecznie, jestem KoxPoland, dzisiaj ze mną jest MinecraftBrzoza, Maciu sto jeden i Logger czternaście.
Siemka.
I tak, to jest nowy początek na serwerze S K K F A i, i będzie troszkę cięć w nagraniu, wy tego nie będziecie widzieć, ponieważ będziemy musieli, no, bazę sobie znaleźć, a żebyście nie widzieli wszystkiego, to będą oto takie rzeczy.
I cię przerywa.
Dobra, więc robimy teraz cięcie, no i się spotykamy w naszej bazie.
No dobra.
Cięcie! No.
Nie, właśnie.
Ej, no, ej, wiecie, jak to tam że kopię gdzie chcę.
Aha.
A nie?
No.
No boka. To rzuć mi.
Ja
No ja też. Sorry. Brzoza, taka oryginała tamtej? Ja też.
No.
Ja też.
No.
No już pada?
No.
O, jak to znalazłem?
Wait.
O, jak mi wypadł? Ale tamten nie był, to znalazłem takiego, takiego. O, kolejny diaks! No ja też, ja też, ja mogę nagrywać odcinki ponad dziesięć godzin. No właśnie. Nie, to będzie żałosne, jeszcze na nagraniu weź. Patrz, daj te diaksy. Ale po co? No to będzie... Ej, daj tego, dobra. dwadzieścia diaksów mamy, weź. I tutaj jeszcze timelapse robisz? Ja sobie jedno tego timelapsa. Potem na samą robimy.
Cześć, z tej strony Matum. Eee, po, jestem po <laughs> timelapsie, ponieważ...
Beboki. Beboki.
Cicho, <laughs> ponieważ wiele razy mi się nie udało nagrać, bo, bo głos mi się nie nagrał.
Beboki.
Eee, Koksu niestety przypadkowo przeze mnie został zabity, został już odbanowany, ale e, nie, nie, da, nie daje rady jak na razie wyjść ze spamu.
Nie. Bić. Chyba na serwer.
A wbiłeś chyba.
Nie.
Aha. Dobra, no to odwołuję. Jak na razie mamy to kopalnię tylko troszkę rozbudowane. Będziemy niedługo własną gildię tworzyć. E, tutaj mamy taką skromną kopalnię. Tam dalej jest...
Skromne.
Stro- no skromne. To wszystko dzieli się tak chyba na czterysta kratek długości, nie?
No, można tak powiedzieć.
Eee.
Logger został zbanowany, bo przypadkiem Koksu go zabił.
Ale uderzyłem go, jak ty nie możesz patrzeć?
No, y, no uderzyłeś, a on ten y, się wylogował, nie? I tak puk.
No bo Loger to taka dziewczynka.
No dobrze.
E, pozdrawiamy Logera.
Aha. E, tutaj pokażę wam piękny mob grinder, który powinien działać.
Made in Cox.
E, ja go znalazłem.
Cicho bądź. Nie odbieraj mi tej sławy.
Ale słuchaj. O. Tutaj są zombiaki, ale one nie chcą iść. To znaczy, że trzeba pokopać.
To znaczy, że cię nie lubią.
Ciebie też.
E, cicho bądź.
I patrzcie, jaki kill. Puf. Trafiony.
Ty walisz z mojego miecza?
Nie?
A z czego ty walisz?
Z łuku mojego.
Ja miałem łuk.
Ja też.
Jaki, ma, jaki masz łuk?
Pusty. <laughs>
Jak ty walisz z mojego łuku, to ja nie wiem, co się...
No nie, bo ja nie używam, ja mam pusty. Na filmiku możecie zobaczyć, patrzcie, łuk. O, i dorobiłem się ekwipunku. I dużo redstone'a.
To jest mój, to jest moje E Q.
Cicho. Niszczysz moją satysfakcję. Czekaj.
Ale to jest moje E Q. A on ma, jeśli ty masz moje E Q diaksa na odcinku, to masz deda.
E, lo, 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 trolololo. Patrzcie, patrzcie, co ja mam w, w enderchestie. Tylko tego nie, nie założę, ponieważ mogę dostać bana. Patrzcie, no zobaczcie, jaki kilo fajny.
To jest moje.
<laughs> To nie jest twój kilo. Taki epicki mieczyk.
To jest mój miecz.
To jest twój miecz na pewno?
No, miecz cztery dwa.
E, jak to jest twój miecz, no to <laughs> zobaczysz na filmiku. Pokazywałem na coś pięknego, a ty mówisz, że to jest twój mieczyk. Tutaj mamy piękną owczarkę, patrzcie. Ziu, ziu, ziu. E, ja w timelapse, sorry, że nie dodałem piosenki, muzyki żadnej, ale pomyślałem, że będą te głosy, bo będzie to fajnie i brzmiało.
No bo jesteś nubem.
Ale jeżeli wolicie, żeby była muzyczka, to piszcie.
A nie piszcie.
Lepiej
Piszcie, że słaby film.
u ciebie piszcie. Piszcie u Koksa, że słabe filmy, tralalala.
Ty.
I piszcie, i piszcie Koksu wredny.
Ty. Sama jesteś wredna.
Ich. No słuchajcie.
Ru-, ruda wredna.
E, e, oj, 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 oj.
Ty jesteś ruda wredna.
No to ja skończę filmik w takim pięknym miejscu z moich płotków. O tak, tutaj.
To są moje płotki, ty chamie.
Ej, nie kłam, co? Sam je robiłem.
Mhm.
Mhm. O, patrzcie, to na trzy osoby, czyli dla mnie, dla Brzuski i dla Koksa. A dla Logera u góry.
Logera nie ma.
No właśnie.
Loger już z nami nie gra.
La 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 la, la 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 bamba, la la ti tu ty. Dobra, no to...
Co ty za muzykę pu-, puszczasz?
Nie wiem, nie wiem, dobra. No to... Yy, trzym, no to trzymajcie się do następnego odcinka. No to cześć.